Hej, cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Jest to trzeci odcinek naszej serii W Cieniu Zemsty. Tak jak widzieliście, w poprzednim odcinku skończyliśmy tutaj na garażu u Majka na naprawianiu tego samochodu, tam wymiany jakiejś tam klocka, czy tam tarczy hamulcowej tego Emira, tego Araba. Będziemy musieli się na pewno dzisiaj z nim spotkać. Nie wiem, gdzie jest Mike, ale to wszystko zaraz ogarniemy, ale zanim to zostawcie subika, zostawcie łapeczkę w górę. Ja nie będę w sumie przedłużał tego wstępu. Zapraszam was do oglądania. Co tam czytasz?
Co?
Co tam czytasz?
Te tam o autach jakieś rzeczy.
Jak mniej płacisz za podatki?
Nie.
<laughs> Haha, to by się przydało, co?
Ja wszystko normalnie odprowadzam.
No wiem, że odprowadzasz, ale przydałoby się mniej odprowadzać, no kurwa.
O,
Już to podatek od kupna, podatek od sprzedaży, podatek od... Kurwa, stary. W ogóle masz jakąś księgową, czy sam to wszystko ogarniasz?
nie, wszystko sam ogarniam.
O, no to Sigma. Dobra, wiesz co, ja lecę na chatę się przespać.
Co to jest Sigma?
Rano na 10 mam być, tak?
No,
Dobra, dobra. To będę to tam i wtedy ten, to się dogadamy jutro wszystko.
tak się umawialiśmy. Dobra, dobra.
Dobra, to lecę. <sighs> Dobra, już jest rano. I lecimy do tego. Do Majka, do roboty. Będziemy musieli zrobić jakieś pieniądze, żeby... No... Nie wiem, może auto zmienić i postawić na własny biznes, a nie cały czas coś ten... A nie cały czas, wiecie... Myśleć o tym, czy starczy nam pieniędzy, aby dać sobie radę z tym wszystkim. O, dobra, jesteśmy już u Majka. O, Mike coś tam... Mike jest, to jest dobrze. No nie ma nikogo, nie wiem, może pewnie dlatego, że rano, ale... Nie wiem, zwyczaj to już ktoś tam był, jak przyjeżdżali. Aha. I wykrakałem. Jest. Jakiś dziadek.
No.
Siema, siema.
Siema, siema. Siema. Ja cię zostawię później z garażem, nie?
Widzę, ktoś przyjechał akurat.
No, klientela.
Dobra, dobra.
Ja później cię zostawię, bo ja po auto jadę, po M8.
Dobra, dobra. Spoko.
Dzień dobry. Co się dzieje z autem?
No, opona, powietrze mi się. Ogólnie. Ten, nie.
No widzowie, chyba to auto mijaliśmy po drodze, tak mi się wydaje. Ale kto to jest? Czekaj.
Przepraszam, gdzie ja mam tego stanąć?
Tutaj na tym czarnym miejscu można. O, słuchaj, no.
Tutaj?
Tak, tak.
A ty co?
Dzień dobry.
I co tu jest do roboty?
No tutaj to ogólnie ja miałem wrażenie, że trzeba koła wyważyć.
Problemu szuka.
Koła na pewno trzeba wyważyć.
Mhm. Dobra.
Tego, tam coś jeszcze mi tam coś stukało w silniku. To też trzeba do sprawdzenia.
Okej.
I tak naprawdę to by wszystko. A ty co robisz, kurna?
Co pan robi?
Poprawiam rejestrację panu z Wisa. Pan nie umie w mechanikę.
Mike, chyba tego pana trzeba wyprosić, Mike, bo to...
Nie, proszę bardzo.
Ja mogę za to z góry zobaczyć, jak pan ma jakiś cennik, ile to wyjdzie.
No to tutaj do Mike'a proszę. Ja tu już się tym zajmę.
Dobrze.
Tutaj widzowie jakiegoś muscle cara robimy, ale... Zobaczymy, co tutaj będzie nie tak. To już wszystko jest naprawione, tak, tam był pasek do wymiany, dlatego mógł być taki efekt stukania i tam koła jest wszystko wyważone, jest wszystko w jak najlepszym porządku.
Dobrze, to wszystko? Aha.
I jeszcze wymieniłem filtry, bo tam nieodpowiednio powietrze dochodziło, wszystko uszczelniłem, także już jest
Aha.
Coś jeszcze z tyłu?
perfekto.
No dobrze, to ja panu Majkowi zapłaciłem już, to bardzo dziękuję.
Dobra, proszę bardzo.
Spojrzę.
Ja proszę pana tylko, żeby pan usiadł.
Tutaj. Tu.
Co on tu robi?
Weź go przypilnuj. Oła!
Przepraszam bardzo. Takie nerwowe mam.
Co on tu robi?
Dobrze. No nie wiem, ja mu powiedziałem, żeby wyszedł.
Pan mi nic zrobi.
Ej, no nie na przykład się panu Majkowi. Proszę do auta, jak już auto zrobione i do widzenia.
Nie jest zrobione opony, potrzebuję nowej.
No, ma jedno auto, oponę ma do zrobienia.
Bo przecieka powietrze, czy jakoś tak.
No
Powietrze mi ucieka.
Dobra,
to
Powietrze jak.
pan...
proszę zapłacić i ja to zrobię. Proszę tam do Majka zapłacić.
A ile?
No to proszę z Majkiem uzgadniać.
Panie Majki!
Jezu, widzowie, tragedia z tymi ludźmi. Dobra, bierzemy oponę i robimy. Dobra, i <clears throat> gotowe. O Jezu, co oni tam robią? Już ma pan auto gotowe.
Dobrze, pan, proszę pana, pan tu olej.
Co ty robisz?
Olej panu przecieka. Ła! Widzi pan?
Proszę wyjść spod
No, chyba w twojej dupie
Olej
samochodu, bo
ci coś
tutaj.
będę zmuszony do wezwania
przecieka.
Tutaj, olej.
policji. Proszę Ma pan
Ale olej na ziemi, proszę pana.
Zaraz będzie policja tutaj.
zrobiony warsztat, zapłacił?
Słucham.
Zapłacił Mike?
No.
No i dobra, no i niech bierze auto i odjeżdża.
Jakąś starą zapasówkę założyłem temu idiocie.
Czekaj. Czekaj, on w fałszywych dolarach zapłacił.
Co?
W fejkowych pieniądzach zapłacił. Gonimy go.
No to gonimy go. Jezu, widzowie, czemu ja nie mam szyby? To pewnie ten debil coś zrobił. Dobra, tam pojechał. No to zajedziemy go od drugiej strony, no. Jest, chyba będziemy musieli uszkodzić delikatnie auto. Zapnę sobie pasy. Ale gościu się nie spodziewa chyba tego, że wyjedziemy tu. Gdzie oni są? Co jest? Czekaj, co? Zawrócili czy jak? A tu jedzie. Co on zrobił?
Ła! Co pan robi?
Jezu, widzowie, mamy całe auto do naprawy. Normalnie, ale też przy okazji sobie kolory, wszystko pozmieniamy. Czekajcie, widzowie, spiszemy sobie rejestrację. Ostatnio Mike mówi, że montował mi tu jakiś podtlenek azotu, taką małą butlę, ale no to nie wiem, czy coś da. Dobra, zużyjemy całą najwyżej. O Jezu, ale to wgniotło. Co on zrobił? On się zabije zaraz. Co on robi? Przecież on... Czemu on zamiast uciekać, to jedzie z powrotem? Czekajcie, ja sobie zapiszę ten. Będziemy musieli to zgłosić, ale... Nieoznakowanie czy co? Nieoznakowanie, to dlaczego oni go nie łapią? Ła. Ła.
Odjechać!
Proszę go łapać, to jest przestępca. On posługuje się fałszywymi pieniędzmi. Co jest, widzowie? Jaki dzban.
Ale dobra, oni już to ogarną, nie wtrącajmy się, mamy całe auto rozwalone. O, Michael nam to zrobi, ale już odświeżymy to auto tak totalnie. Będziemy musieli się spytać Mike'a, czy nie ma jakiegoś auta. Ten. Policja za nim pojechała, policja za nim pojechała, ale zobacz, w jakim stanie jest moje auto.
Dobra, co ci się stało z autem?
Co jest? Czemu? Co on tu robi?
Co jest? Łap go!
Proszę.
Dobra.
Trzeba będzie widzowie się w następnym odcinku udać do ubezpieczyciela i zobaczyć, co jest z tym autem. Bo no nie jest kolorowo. Ja go, Mike, podstawię tam, to bo ono się do jazdy nie nadaje.
Dobra.
Ja nie wiem, widzowie, nie mogę teraz jeździć, nie wiem, skąd ja ogarnę sobie pojazd.
A masz ten? Czy masz je ubezpieczone i wszystko?
Tak, OC, Waxa, OC, Waxa mam kupione, no.
O, no. Dobra, pięknie.
Ale to wiesz, dopiero jutro tam pojadę, nie? Dopiero jutro tam będę jechał. No dobra, widzowie, to jakieś dwa Subaru przyjechały. Witam, w czym pomóc?
Dobry, a ja bym poprosił podwójny kazetę podmontować.
Podtlenek azotu, dobra.
Dobra, nie? 27 koła z nich skosiłem.
O kurde, ej, stary, to dobra. No ale też, wiesz, trochę tam zrobiliśmy, nie?
No wiesz, no dużo wymagali. Dużo wymagali i dużo czasu to zjęło.
No. Się już ściemnia powoli.
Ile ja ci mogę tak za taką robotę dać za zrobienie jednego auta?
Nie wiem, wiesz, jeszcze nie brałem od ciebie za wczoraj i za przedwczoraj.
A właśnie. 15 tysięcy ci pasuje?
No, jasne.
Masz. Ja ci zostawię.
Dobra. 15 koła, widzowie, mamy 45 tysięcy na koncie. Oczywiście pewnie zaraz te pieniądze pójdą, bo naprawa auta i tak dalej, ale no zobaczymy. W następnym odcinku pewnie już będziemy mieli to auto zrobione, ale to dzisiaj ogarniemy sobie wszystko. Dobra, ja jadę pewną sprawę załatwić i jak coś, to się dzwonimy jeszcze wieczorem, bo będę miał sprawę do ciebie.
Dobra.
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 A nie, mieliśmy po te auto jechać.
Ja też będę jechał. A właśnie.
To ja z tobą pojadę, bo tak, ja to przy okazji może gdzieś ten...
Zapomniałem o nim. No.
Dobra, widzowie, jedziemy po autko z Mike'iem i zobaczymy, jak to... Takie w ogóle jest autko, bo coś tam mówi, że M8, ale jaki kolor, czy coś robił w niej, czy co, no to zobaczymy.
A to jakie to auto tu kupujesz, bo ja cię nie dopytałem.
To jest BMW M8 takie niebieskie, nie? Jesteśmy trochę spóźnieni.
Uuu, kolejna emeczka.
No.
Dobra, na chillu.
Ło!
O Jezus.
O Jezu. No, dlatego chcę to auto zmienić.
Ej, właśnie, a tego, bo jak ty będziesz jechał tamtym, to mógłbym te pożyczyć, bo ja stary mam te auto rozwalone, bym ci mógł zapłacić nawet za to.
Jasne, jasne, jasne.
Nie wjeżdżaj tu, bo tu masz szlaban, on się nie otwiera, trzeba płacić.
Będę ci... A, no tak.
Zaparkuj sobie przy drodze, bo <laughs> żeby ostatnio tak jak z tym mandatem nie było.
Dobra. No, dobra, chodź.
Dobra. Widzowie, ale M8. Co jest? Jaka fura? To Mike kupuje takie auto?
Witam, witam.
No to na tą musą się, a się
No to umawialiśmy się przecież przez telefon, nie?
No.
205 tysięcy.
No.
200 tysięcy, widzowie.
No to coś, no to poproszę do mojego adwokata.
Dobra.
To auto na pewno jest do roboty. 200 tysięcy za taką betę?
Ile się panowie godzili? Ile się panowie godzili?
No wybacz hajs.
Ile się panowie godzili? Bo cena wywoławcza to 300 tysięcy.
Aha, to jednak 300.
Co ty gadasz? No.
Chwila, chwila, pan mi papier podpisze, proszę pana. Bo tutaj papiery muszę podpisać.
Dobrze.
Tutaj pan podpisze, proszę bardzo, pańskie imię i nazwisko.
Jezu, widzowie, no... Nie wiem.
Wasz kolega. Dobrze, dziękuję.
No kluczyki są w stacji więc.
Dobra. No to spoko.
Proszę w tej życzę miłej jazdy, do widzenia.
Jak coś, to sobie tą betę możesz wziąć na dzisiaj. Ja mam tam w garażu młodego mojego szefa. Ja muszę zapieszczać, nie?
Dobra.
Tak.
Dobra, jedź. Jezu, widzowie, ta beta... Jest. Ale nie wiem, dlaczego on tu takie felgi dał, takie koła, ale no dobra, to wiecie. Jego tam ten, ale to lata bokiem. Dobra, widzowie, teraz musimy jechać do Emira, bo mam w planach pogadać z nim co i jak z tym biznesem. I tego. I się tam dowiemy, no bo on miał tą pizzerię, tam miał na Vinewood kupować, także nie wiem, skąd miał siano na to. Ale pamiętajmy o tym, że mamy z nim współpracę, także trzeba będzie coś w tym kierunku myśleć. Także co, jedziemy do Emira i zaraz się widzimy, jak będziemy u niego. A te BMW Majka fajnie się prowadzi, widzowie. Serio, fajne autko, tylko że czasami jak... O, dodam za dużo gazu, to zarzuca, ale dobra. Zjedziemy sobie tu. O Boże! Jak wysiadę przy tych. Wiem, że już tu na pewno nie będę wysiadał, ale dobra. Ogarniemy coś innego, jakieś tu miejsce w przyszłości. Tu jest duży chodnik, jakbym sobie w sumie zjechał, jakbym sobie załatwił. Ale ładna ta pizzeria w ogóle, że Emir kupił coś takiego. O, Emir z kimś tam gada. Dobra.
Mój tata.
Siema, Emir.
Sima.
Cześć, cześć, Emir.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
To jest mój syn.
Kto to jest Emir? To jest twój syn?
No.
O kurde.
Tak, ja jestem synem, ja być syn ojca.
Witam. Poczekaj, Emir.
Dzień dobry, dzień dobry.
Cześć, jak masz na imię?
No bo widzi pan, ojciec mnie nie chciał nigdzie więcej, to ja przyszedłem mu do pizzerii i teraz pracuję na zderzaku.
No i widzisz, no i...
Robię pizzeryjne takie.
No fajnie wam tam idzie, fajnie wam tam idzie. Dobra, to słuchaj, musimy się, wiesz, Emir umówić jakieś procenty i tak dalej, nie? Żeby to wszystko szło.
No, nie, nie.
No to jak proponujesz? To 60-40 ostateczna oferta.
Dobra.
Kurde, widzowie, już chciałem mówić, że wyjmuję latarkę, ale dobra. <laughs> Kto wie, ten wie, o co chodzi z latarką. Dobra. Czyli mamy wszystko dopięte. Papierek jakiś podpisujemy tam dalej, to wszystko ogarniemy.
Nie, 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 to jest umowa.
Aha. Dobra, tam wiesz. Ja ci tam się dorzucę czy coś. Potrzebujesz tu coś, nie wiem, ogarnąć ci, czy jak?
Nie, nie, ja wszystko mam.
A, no to fajnie, to fajnie.
Tata mówi, że z panem dobre interesy się kręcą.
No widzisz, no i dobrze. Ja sobie tu zobaczę, co i jak macie. Ej, kurde, widzowie mają tu Co? Ej, ale zarąbisty jest ten interior.
No ogólnie to tata mówi, że ja tu mam spać, no.
Mocny. Nie, w chłodni lepiej niech nie śpi.
Nie, nie mówiłem.
W chłodni lepiej niech nie śpi, bo się jeszcze
Ja nie
A tutaj
przeziębi.
mówiłem, ja nie mówiłem.
tata robi interesa różnego typu. Na przykład właśnie z panem powinien tu, ale to nie...
Uhuhu.
Au! A, ze smarty.
Uważaj, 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 młody. No dobra, Emir. Dobrze, że fajnie ci się tu kręci. Ale co, coś planujesz? Coś, czy będziesz tu tak siedział?
No na razie będę siedział. Aż mój dzieciak nie przejmie tego.
A, dobra. No. No dobra, to co? Ja będę leciał, pewnie się zobaczymy jakoś niedługo.
Czekaj.
Dobra, Emir, ja będę leciał, może mam jeszcze parę spraw do załatwienia. Jak coś, to tego, to jutro jeszcze podjadę i tego, i zobaczę, jak to się kręci wszystko.
Dobra. Dobra, dobra.
Dobra, siemanko.
Młody, pracuj. Pracuj, młody.
A ja tata.
Cześć, cześć. No dobra, widzowie, musimy się skoczyć do Majka i ogarnąć z nim pewną sprawę. Mianowicie musimy naprawić to auto, które mamy i je tak odpicować delikatnie. Oraz no, musimy zakupić coś nowego, no bo jednak jeżdżenie cały czas tym Eclipsem, no to tak średnio bym powiedział. Wiadomo, nie będziemy kupować M3 czy jakieś M8 jak to Mike, ale bo nas na to najzwyczajniej w świecie nie stać jeszcze. Ale no jakieś fajne autko na początek możemy sobie pomyśleć, nie? Jezu, jak to ludzie jeżdżą, już nikt nie idzie, to hamować nie musi. Ale dobra, ja na czerwonym już nie zdążyłem na tym, na żółtym. Dobra, jedziemy do Majka i się widzimy, jak już będziemy u niego. Jezu, co za dzieci jakieś? Mike ma dzieci? Co jest, widzowie? Co to, Mike, twoje dzieci, czy jak?
Siema. Nie, to są mojego szefa. Ten jeden to jest jego kolega, nie?
Aha, aha, dobra.
Go będę musiał ich później odwieźć. A to jest mój nowy ten zawod, ten zatrudniłem go przed chwilą, nie?
Cześć, młody, witam pana. A.
Dzień dobry, nazywam się Adolf Liechtenstein.
Witam, witam.
Witam.
No.
Co, Mike, opiekujesz się dziećmi?
No, muszę ich zaraz wziąć ten do tego niebieskiego, do tego, do jego domu i tego drugiego do drugiego domu. W opiekunkę się bawię.
No dobra. Słuchaj, mam do ciebie sprawę.
No nie?
Mike, jakiś zlot dzisiaj jest, coś? Dostałeś jakieś info?
Jest później dzisiaj, no.
Dobra, ej, to fajnie, w sumie byśmy sobie pojechali na betę i drugą betę. Fajnie by to wyglądało. Dobra, to jadę parę spraw jeszcze ogarnąć na ten zlocik, albo nie. Pokombinuję trochę przy swoim aucie, tam powyciągam te resztki szyb i tak dalej.
Dobra, ja dzieciaki biorę na chatę.
I zrobię ci listę rzeczy, które musimy kupić, bo ja chcę odpicować fajnie to autko.
Zobacz, czy tam nie mam. I na górze w kartonach.
Dobra, dobra. Najpierw tam posprzątam. Dobra, widzowie, ogarniamy to auto i zobaczymy.
Chcesz się przejechać ze mną z dzieciakami?
Wiesz co, ja tu zostanę, będę warsztatu pilnował, bo ten nowy to taki trochę, wiesz.
Gdzie mamy iść? A ty powiem ci,
Jeszcze...
Na pewno nie chcesz się przejechać.
że dziwny się wydaje dla mnie taki.
Takie fajne wille pooglądać sobie.
Trochę dziwny.
Nie, stary, ja tu już wolę na
Trochę dziwny jest.
Nie.
warsztacie zostać.
Nie.
Poogarniam auta i ten.
Tak na mnie kątem oka.
Co?
I jak wrócisz, to pojedziemy na zlot.
No patrzy na mnie kątem oka, jakby chciał mnie
Dobra, widzowie. Ogarniamy sobie to autko na szybko i pierwsze co zrobimy, no to na pewno wstawimy tu szyby, nie? I delikatnie, tak wiecie, blacharką. Kurwa mać, już jest wieczór, a nie ma tego Majka, no. O wilku mowa. Jak wparował. W końcu, Mike, gdzie ty byłeś tyle czasu?
Z wilkiem pojechać?
Stary, zlot się zaczyna, stary, dawaj, jedziemy.
No ja wiem, ja tak pędziłem.
Dobra, to dawaj, zmieniamy furę, jedziemy. Dobra, widzowie, jedziemy na zlocik, na dwa auta. Jest te serio, BMki się fajnie prezentują. We dwie. Jak wystrzelił, aż tak to nam się nie spieszy przecież. Ale dobra. Także co, jedziemy na zlocik sobie z Mike'iem. Ale to M8 też ma buta. Oj, oj, oj. Dobra, jedziemy sobie na zlocik i widzimy się, jak już będziemy. Jezu, te zloty w kanałach to będzie fajny vibe. O, już widzę. Ej, ale sporo osób tam jest. Co tu stoi? Znowu jakieś McLareny. Eclipsy też, Bety. O, Skyline. Nieźle, jakieś Audi. O, tutaj ziomki z tych, z Subarek. Dobra, ja w sumie bączka sobie zakręcę, bo teraz mamy możliwość, mamy tyle mocy, żeby kręcić. Mike mnie raczej nie zabije za to, sobie bączka zakręcę. Ale dobra.
Ej, Mike, dawaj się ścigniemy między sobą tak dla jaj.
Dobra.
Ja mogę.
Zobaczymy, czy ten... Zobaczymy, czy... No, które auto jest lepsze, czy zrobił upgrade, czy jednak tą drugą stronę poszedł.
No dobra.
Żeby dokładki mu tu nie urwać, o idealnie. Co, wszyscy naraz? O Jezu, widzowie, to się źle skończy. O, pojechał. On miał tu podtlenek, z tego co pamiętam. Miał. Oj, to dobra butla jakaś. Aha, jeszcze mam takie dwie. Ale tu wszyscy nieźle mają dokopcone te samochody. Oj, ale blisko było. Widzowie, milimetry. Czy to Mike tak poleciał tą betą? W tą wodę. Mike, żyjesz?
Z wody go, z wody go!
Bierz go, bierz go z wody, bierz auto, bierz auto!
Co? Dobra, nieważne to auto.
Chłopie, kurna.
Mike.
Stary.
A, moja głowa.
Dawaj! Ej!
Chłop z łączka zawalił.
Człowieku.
Ale poleciał!
Co ty, Mike, zrobiłeś?
Pierdol. Czemu ty na zakręcie dwutlenku użyłeś?
Czekaj, w głowie mi się kręci. W głowie mi się kręci, czekaj.
Dobra, weź usiądź, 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 usiądź sobie, usiądź.
Waliło!
Usiądź, nie leż, ale usiądź.
I ja pierdzielę. To, że poleciał, nie?
Jezu, widzowie, co on zrobił? Nowe auto. Jezu, to już nawet nie chodzi o auto, ale nie możemy stracić takiego człowieka.
Auto to jak nowe wygląda. Umyte przynajmniej, taki plus.
No, umyło się.
Boże, Mike, co ty zrobiłeś?
A, moja głowa.
Dobra, zaraz powinno ci przejść.
Człowieku. Za długo przytrzymałem.
No, zdecydowanie za długo.
Cześć.
Co jest kurna?
Auto wybuchło.
Dobra, Mike.
Kurde.
No.
Mike. Nie wiem, czy twoje auto pojedzie. Jeśli jedzie, to stąd uciekamy, to zaraz będzie policja. Tu jest gorąco.
Dobra.
Trzeba zawijać, jak najszybciej, szybko, szybko, trzeba zawijać.
Uciekajmy. Ej, dobra, widzowie, musimy stąd jechać. Serio jest gorąco. Mike jakoś tym autem pojedzie, ale muszę go dogonić i powiedzieć, żeby jechać na warsztat. Chyba że on wie, że... Dobra, umówiliśmy się przed tym, że jedziemy na warsztat. Musimy z Mike'em, widzowie, pojechać na warsztat, bo naprawdę jest gorąco. Bylebyśmy my nic sobie nie zrobili. Trzeba jechać szybko, ale i ostrożnie, widzowie, bo naprawdę jest gorąco, jest gorąco. Dobra, dobra, widzowie, naprawdę <laughs> jest gorąco, ale jedźmy na warsztat. Widzimy się już chyba na warsztacie, no chyba że coś się stanie, ale lepiej, żeby się nie stało. Tamtędy, co ja robię już? Nie, widzowie, Luis jest naprawdę... No nie, no jeszcze nam zaparkował. Luis jest naprawdę w ogromnym stresie, ale musi panować nad tym, bo No bo nie chcemy, żeby cokolwiek się stało naszemu bohaterowi. Mam nadzieję, że Mike jest, bo ja pojechałem totalnie okrężną drogą. Naprawdę pogubiłem się, jak jechałem, ale dobra, nieważne. Jeśli Mike'a nie ma, to będziemy musieli na niego czekać. Jeśli zaraz tu przyjedzie, to naprawdę jest gorąco. Jest Mike, Boże. Oni wszyscy przyjechali? Dobra, nieważne. Dobra, nieważne, nie parkuję jakoś ładnie tego auta. Przecież nie czas na to teraz.
Spokojnie.
Dobra, Mike, zamykaj warsztat, albo...
Nie mogę, Jake coś tu odwalił.
200 koła starych auto poszło w pizdu.
Jake coś tu odwalił, nie?
W samych tuningach, nie?
Jest.
No właśnie.
W samych tuningach.
Ja coś czuję, że ty tuning zostawiłeś.
Nie, nie zostawiłem, wyłączyłem wszystko.
Nie, widzowie. Naprawdę.
Zostawiliście podtlenek i...
No on zostawił.
Mówię, że nie.
Ja myślę, mi się wydaje, że to on zostawił, nie?
Mówię kolejny raz, że nie zostawiłem.
Nie? To co niby tam buchło?
Nie wiem, wszystko wyłączyłem. Może olej przeciekł czy coś. Jakaś iskierka poszła, nie wiem.
Jakieś coś nie działało.
Może jakaś iskierka z wydechu poszła czy coś.
Ja coś... Nie no, ja nic nie widziałem złego w tamtym aucie w warsztacie moim tutaj.
Może to zostało. Może o coś
To coś na warsztacie.
Chociażby.
zahaczyłeś. Może o coś zahaczył i mu rura poszła.
Możliwe.
Albo ten krzywy ziomek coś tam zrobił w aucie.
No może.
To też możliwe, że byłeś skupiony.
Nie wiem, ale jak się dobrze to
Dobra. Naprawdę dziękuję wam bardzo za oglądanie i co? Widzimy się w następnych filmach, ale no tu serio, było gorąco. Dzięki bardzo za oglądanie, zostawcie suba, zostawcie łapeczkę i widzimy się w kolejnych filmach. Będziemy musieli to wszystko poogarniać w następnym filmie. Dzięki za oglądanie. Elo.